Teraz się przedstaw, nie, że jestem Jarek, zegarek.
Cześć, witamy ponownie. Mnie już prawdopodobnie znacie. E, czasy się nieco zmieniły. Zostałem trenerem personalnym, pod okiem oczywiście Piotra. Jak być pod jakimś okiem, to wiadomo, że Piotra. E, zgłaszają się pierwsi klienci, którzy chcą zrobić coś ze sobą, ze swoim życiem. Zadają mi bardzo podstawowe i często powtarzające się pytania, na które spróbujemy odpowiedzieć razem z Piotrem, bo jeśli odpowie Piotrek, to, to będzie najlepsze źródło, jakie tylko mogę być. Zaczynamy?
Zaczynamy.
Dobra. Jak rozpocząć trenowanie na siłowni przez początkującego?
Eee, najpierw sprawdzeniem tego, czy ta osoba jest osobą początkującą, tak? I przez zrozumienie w ogóle tego, czy, co to, kto to jest osoba początkująca. Osoba początkująca to jest ta osoba, która nigdy nie miała do czynienia ze sportem siłowym
Tak, o, o, o takie mi chodzi, tak.
i trenowanie cyklem kulturystycznym.
Mhm.
Czyli, jak wiemy, każde dyscypliny spotykają się na siłowni e, lub większość dyscyplin sportowych, począwszy tam od lekkoatletyki, e, boks, e, czy jakieś inne sztuki walki, czy e, kajakarstwo, e, wioślarstwo. Wszyscy ci zawodnicy, e, przedstawiciele tych sportów spotykają się na siłowni, ale w każdym sporcie ten trening siłowy wygląda trochę inaczej. Dlatego e, początkującą osobą e, przychodzącą na trening e, kulturystyczny będzie każda osoba, która tego treningu nie wykonywała. Mógł nawet trenować na siłowni ten człowiek, e, ale wykonywać całkiem inny trening pod lekkoatletykę, czy pod boks, tak wspomnieliśmy, czy pod jakąś inną dyscyplinę sportu, to i tak będzie tą osobą początkującą. Oczywiście te osoby początkujące, które przyszły z jakiegoś innego rodzaju sportu, okres ich adaptacyjny będzie dużo krótszy. No bo oni już częściowo są przygotowani do pełnego rodzaju wysiłku, do y, pewnej powtarzalności treningów, y, więc znacznie szybciej y, pójdą na ten poziom wyższy, czyli y, trenującego średnio zaawansowanego. Osoby, które do tej pory nic nie robiły, czyli pracowały w trybie siedzącym, jeździły tylko samochodem, nawet w, w szkole było zwolnienie z W F u, tak?
Często jest, często jest tak, że po prostu y, przy takim trybie życia y, Przybrało im się parę, parę kilo, które zaczyna im przeszkadzać i wizualnie, i, i w ogóle w życiu, i się zgłaszają.
No tak, i dlate, dlatego, dlatego, dlatego przychodzą na siłownię, bo wiadomo, że tą metodą jest e, najłatwiej pozbyć się e, nadmiernych kilogramów, e, kilogramów tego zbędnego balastu.
Najczęściej tak jest, tak.
Oczywiście. E, to jest połączenie właśnie treningu siłowego wraz z treningiem aerobowym. I jak ci początkujący mają trenować? Czyli mają zacząć od początku, tak? Przede wszystkim zapisać się na, tre- na siłownię, tak? I najlepiej, najlepiej będzie wybrać sobie trenera personalnego, do którego będzie się miało zaufanie.
Wybrać odpowiednich trenerów.
E, to zaufanie najlepiej zdobyć jest dowiadując się trochę o tym trenerze, ilu miał podopiecznych, jak ci podopieczni byli zadowoleni, czy zrobili jakieś e, postępy. Jeżeli tak, to wstępnie można mu zaufać e, i rozpocząć z nim pracę. Z trenerem będzie zawsze szybciej, bo zanim człowiek, który pracę zawodową ma całkiem inną, z czymś innym związanym, jakieś inne hobby ma, tak to on woli uczyć się e, i spędzać czas na, nad poznawaniem tej swojej pracy czy innego hobby, tak? Tutaj przyszedł w określonym celu e, lub z tego, że to jest modne i chciałby zrobić wynik. Jeżeli chce zrobić wynik, tak jak powiedzieliśmy, bierze sobie trenera, do którego ma zaufanie i rozpoczyna z nim e, współpracę. Współpraca z takim trenerem e, powinna wyglądać w następujący sposób, że trener najpierw musi poznać tą osobę, tak? Czyli przeprowadzić wywiad wstępny. Najlepiej jak ułoży jej trening i jeszcze poprowadzi ten trening, to będzie najlepiej, bo najmniej błędów będzie potem, tak, najmniej błędów będzie y, wtedy popełnione.
Treningi personalne.
No i ułoży odpowiednią dietę. Pod warunkiem,
Co chyba jest najważniejsze, dieta.
znaczy tak nie ma tak, że coś jest ważniejsze. To jest wszystko obieg zamknięty, tak, yy, wszystkie, tak, to są, yy, yy, dokładnie, dokładnie.
No tak, w sumie tak. Bez tego nie ma tego i, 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 i odwrotnie.
To jest taki spójny środek, że wszystkie rzeczy muszą się zgadzać i każda z rzecz, rzeczy jest ważna, nie ma ważniejszej czy mniejszej, czy mniej ważnej.
Mhm.
E, jak ktoś nie dopilnowuje diety, to w jego przypadku będzie ważniejsza dieta, tak? <laughs> Bo mu trudniej to przychodzi, tak? Jeżeli komuś trudniej się zerwać na trening, to dla niego będzie ważniejszy trening.
Zgadza się.
Eee, I powinien ułożyć dietę, trening i najlepiej, jeżeli ta osoba jeszcze będzie trenowała z tym tre- trenerem personalnym, bo wtedy, tak jak powiedziałem wcześniej, nie będzie tylu błędów podczas treningu zrobionych. Eee, początkujący rozpoczyna od trzech dni w tygodniu i tak zwanego treningu Full Body Workout, czyli to jest trening całego ciała na pojedynczej sesji. Wybieramy jedno, maksymalnie do dwóch ćwiczeń na daną grupę mięśniową, ze względu na to, że te mięśnie nie wykonywały do tej pory takich pracy, więc jedno ćwiczenie będzie wystarczająco.
A zaraz, zaraz. To... Przepraszam, że przerwę, ale Bo ja ostatnio napisałem, jak się do mnie zgłosiły dwie osoby, dwóch chłopaków, powiedzieli, że wcześniej trenowali już. To ja im rozpisałem nie full body workout, tylko powiedzmy dwie partie, tak, dwa dni przerwa, dwa dni przerwa, tak.
Czy trening split, tak, tak, że ciało podzielone na dwie części, tak, ale to nie jest dla osób początkujących.
Czy to, to chyba nie... Tak. No to, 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 to chciałem wiedzieć, bo tak jak, bo jakby tego słuchali, to powiedzieli co...
Tu na razie mówimy o treningu dla początkujących, tak. <laughs>
<laughs> Dobra, to zgadza.
To nie są osoby, bo one już trenowały, tak?
Mhm. O to mi chodziło, tak.
Trenują, tak? Aczkolwiek jeżeli wracają po przerwie jakiejś dłuższej, to nadal rozpoczyna się od treningu dla początkującego, mm.
Mhm.
tylko znowu ta adaptacja jest dużo szybsza i na trening dla, yy, na wyższym poziomie mm. przystępuje się dużo szybciej, tak? Takie osoby, które e, dopiero rozpoczynają przygodę e, w ogóle z wysiłkiem fizycznym e, i z tego typu treningiem, e, jeżeli będą robiły wszystko tak, jak powinno, powinny wykonywać, czyli będą zgodnie żyły ze wszystkimi założeniami, czyli dieta, trening, e, regeneracja, e, to około sześciu miesięcy będzie trwał okres e, tego początkującego.
Mhm.
Tak jak powiedziałem, trening całego ciała na pojedynczej sesji e, i trenujemy trzy razy w tygodniu, nie dłużej niż jeden dzień z rzędu i nie dłużej niż y, dwa dni z rzędu wypoczynku. Czyli może być to poniedziałek, środa, piątek, mhm. może być to poniedziałek, e, czwartek, sobota. Nieważne, ważne, żeby trzy dni w treningu przećwiczyć e, w tygodniu, tak?
Mhm. W tygodniu.
I żeby nie było dłużej niż jeden dzień z rzędu, że po każdym jednym treningu zawsze przy, występował jeden dzień przerwy, maksymalnie dwa dni przerwy. No i żeby zmieścić się w tych trzech dniach. I od tego rozpoczynamy.
No dobra. To chyba zamknęliśmy temat. Ja taki, no to co jeszcze?
No to pytanie akurat.
No.